Medycyna rodzinna zrodziła się z tęsknoty za wolnym i samodzielnym zawodem, a także z tęsknoty pacjenta za lekarzem, który byłby jednocześnie pewnego rodzaju przyjacielem, na którego można liczyć nie tylko w trudnych i skomplikowanych problemach zdrowotnych, ale także w prostszych, codziennych problemach.
W przeciwieństwie do lekarzy innych specjalności, sposób działania lekarza rodzinnego jest holistyczny. Zajmujemy się częściami, uwzględniając całość.
Pracując na pierwszej linii kontaktu pacjenta z systemem opieki zdrowotnej, lekarz rodzinny zajmuje się wszystkimi Państwa problemami, które mogą stanowić zarówno częste, jak i rzadkie, ostre, jak i przewlekłe schorzenia, a czasem problemy zupełnie pozamedyczne.
Dobrze przygotowany lekarz rodzinny, dysponujący odpowiednimi możliwościami, jest w stanie zaspokoić ponad 90% potrzeb zdrowotnych swoich pacjentów.
Kompetentny lekarz rodzinny wie, jak leczyć częste i złożone problemy zdrowotne. Stosuje szeroki wachlarz metod, począwszy od czujnej obserwacji, poprzez techniki edukacyjne, farmakoterapię opartą na potwierdzonych danych, do małych zabiegów chirurgicznych.
Lekarz rodzinny podejmuje swoje decyzje, bazując na znajomości lokalnej społeczności, łącząc ją z oceną indywidualnej sytuacji pacjenta. Gdy nie może postawić pewnego rozpoznania, stawia rozpoznanie objawowe, wyklucza ostre, poważne stany. Zaleca czujne wyczekiwanie i instruuje pacjenta, jak postępować w różnych wariantach rozwijającej się sytuacji.
Wiążemy się z Państwem na lata. 3/4 spośród wszystkich naszych pacjentów zgłasza się do naszej praktyki przynajmniej raz w roku.
Lekarz rodzinny bardziej niż ktokolwiek inny zwraca uwagę, jak ważne są dla zdrowia pacjentów działania profilaktyczne.
Lekarz rodzinny zapewnia opiekę każdej osobie, młodszej i starszej, o różnych korzeniach kulturowych, etnicznych i społecznych.
Zapewniamy zindywidualizowaną opiekę. Opiekując się pacjentem, bierzemy pod uwagę jego cechy osobiste, takie jak wiek, płeć, oczekiwania i poglądy, a także uwzględniamy otoczenie, w którym pacjent mieszka, kontekst społeczny i socjalny w wymiarze fizycznym i psychologicznym.
Ciągłość opieki zapewnianej przez lekarza rodzinnego przyczynia się do budowania zaufania pomiędzy pacjentem a lekarzem.
Spójne, jednolite i ukierunkowane na pacjenta podejście do opieki przez wszystkich członków zespołu w dużej mierze stanowi o satysfakcji pacjenta i efektywności opieki.